Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim pierwszym... Na... Witam was... Ech, no, jeszcze raz. A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim pierwszym filmiku na tym kanale. Jestem bardzo szczęśliwa, że nareszcie mogłam to nagrać. Ja jestem jeszcze, po, to szczerze, jestem maskotką. To będzie dosyć krótka informacja, bo chciałam tylko się przywitać z wami, że witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim pierwszym filmiku na nowym kanale. Jestem bardzo szczęśliwa. Yy, tak, jestem właśnie, jak jeszcze raz powtórzę, maskotką tego całego kanału. Może się kiedyś zmieni maskotka, ale nie opuszczajcie mnie. Dobra. <clears throat> Nie będę takim, to będzie dosyć poważny. I <clears throat> przywitam mojego brata. Mm, a to jest on. Siemanko! Tap, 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 tap. Podobni jesteśmy do siebie i dlatego to jest mój brat. No może nie tak bardzo, bo on jest tak naprawdę królewski bardziej. I się urodził jako drugi. No nie bycz. Okej, a więc to jest taka krótka informacja, jak mówiłem, więc do zobaczenia. Zapraszam nas na następne filmiki, które się odbędą na tym kanale. Pa! Bo! Pa! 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 Mm.